Cześć wam, ja jestem Kairos i miło mi was powitać w drugim epizodzie Ciekawostek ze świata Valheim. Nasz pierwszy odcinek przyjął się całkiem nienagannie, za co wam bardzo dziękuję i jeżeli z różnych przyczyn go nie widzieliście, to myślę, że całkiem spoko byłoby go po prostu nadrobić. Teraz link będziecie widzieć w prawym górnym rogu, a jeżeli nie weźmiecie go stąd, to go zostawiam również w opisie. Od razu też wspomnę, że jeżeli mielibyście jakiekolwiek ciekawostki z Valheim, o których nie powiedziałem, to możecie śmiało o nich pisać w komentarzu, a sam film oczywiście ocenić albo też inaczej skomentować. Dzięki bardzo. Przechodząc na sam początek i z uwagi na fakt, że jesteśmy teraz w okresie Świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, do Valheim dodano przedmiot sezonowy, jakim jest choinka wraz z prezentami. Choinkę tworzymy za pomocą dziesięciu sztuk drewna oraz jednej sadzonki jodły. Jak zapewne zauważyliście, wraz z choinką mamy również możliwość stworzenia trzech wariantów prezentów. Najmniejsze białe pudełeczko tworzymy za pomocą dwóch sztuk szlachetnego drewna i kości. Większe, zielone za pomocą trzech sztuk szlachetnego drewna i jednego mniszka. Z kolei czerwone, największe tworzymy za pomocą czterech sztuk szlachetnego drewna i jednej maliny. Oczywiście każdy z prezentów ma swój slot, żeby wstawić tam przedmiot i oczywiście im większy prezent, tym więcej w nim miejsca. Wskazać należy, że nasza choinka nie jest jedynym przedmiotem sezonowym, który mamy dostępny w Valheim, ponieważ jak może zauważyliście, kiedy mieliśmy okres Halloween, wtedy mieliśmy do dyspozycji stworzenia za pomocą rzepy dyni. Oczywiście opcje tworzenia sezonowych przedmiotów z pozycji normalnej gry są zablokowane, jeżeli nie mamy danego sezonu, ale oczywiście w trybie kreatywnym po naciśnięciu klawiszu B, by wyłączyć sobie koszty budowy, mamy dostęp do tworzenia tych przedmiotów również właśnie poza sezonem. W poprzednim odcinku pokazałem wam, jak aktywować konsolę w Valheim, ale niestety wdarło się dość spore niedopatrzenie z mojej strony, które chciałbym teraz sprostować. By bowiem konsola działała nam pod klawiszem F pięć, należy najpierw wejść do naszej biblioteki gier na Steamie, odnaleźć Valheim, kliknąć prawym przyciskiem myszy na nazwę gry, wejść we właściwości i dopiero teraz w opcjach uruchamiania wpisać console. Zamykamy, odpalamy grę i teraz konsola pod F pięć będzie działać bez problemu. Ponadto w ramach rekompensaty sprzedam wam jeszcze jeden przydatny skrót klawiszowy. Jeżeli bowiem macie w Valheim aktywowany tryb kreatywny, to jeżeli naciśniecie L na klawiaturze, to z pobliskiego otoczenia zostaną usunięte wszystkie leżące wokół i możliwe do podniesienia przedmioty. Czy zdarzyło wam się kiedykolwiek w Valheim znaleźć zakopany pod ziemią skarb? Mi szczerze mówiąc nie i dopiero na YouTube natknąłem się, że rzeczywiście pod ziemią możemy znaleźć ukryte skrzynie. Chodzi tak naprawdę o pewnego rodzaju strukturę, którą możemy odnaleźć w grze, coś na wzór cmentarza wikingów, którego ułożenie kamieni przypomina kadłub statku z lotu ptaka. Jeżeli będziemy bowiem rozkopywać ziemię wokół tych kamieni, możemy natknąć się na kości, ale również na skrzynię z kosztownościami monety i czasem nawet na jakiś bursztyn. Zakopanych kości pod ziemią tak naprawdę jest więcej w różnych miejscach i właściwie najłatwiej szukać ich tak samo jak skrzyń za pomocą wolnej kamery, ponieważ rozkopywanie tego w legalny sposób jest zbyt żmudne i tak naprawdę nie warte zachodu. Ale zapewne na rozwalony statek ze skrzynką to się już natknęliście. Kolejną, dość ciekawą, ale bardzo rzadką strukturą, którą możemy spotkać w grze, jest tak zwany Maypole. Zbudowanie bazy w jego sąsiedztwie jest o tyle przyjemne, ponieważ dodaje nam plus jeden punkt do ogólnego komfortu. Nie możemy go w żaden sposób stworzyć w grze, ale wchodząc w tryb kreatywny możemy zaobserwować, jakie składniki i elementy potrzebne są na jego budowę. Sam Maypole nie bez powodu dodaje plus jeden do komfortu, ponieważ jest on niczym innym jak tak zwanym słupem majowym, który związany jest z dawnymi europejskimi wierzeniami i był najczęściej strugany z drewna, brzozy bądź głogu i stawiany w maju, gdzie wokół niego lokalne społeczności urządzały wszelkiego rodzaju zabawy. Tego wielkiego koleżki unoszącego się na powierzchni wody chyba nie trzeba przedstawiać. Twór noszący nazwę niczym pewna sieć sklepów jest naszym cennym źródłem chityny, ale czy zastanawialiście się, jak wygląda on pod powierzchnią wody? Jak jeden wielki kloc z małymi oczkami. I przekonajmy się, jak wygląda pełna animacja Lewiatana, gdy ten znika pod powierzchnią wody. Jak wiemy, Valheim jest dziesiątym fikcyjnym światem stworzonym na potrzeby gry i dodanym do dziewięciu już istniejących i znajdujących się na wielkim drzewie Yggdrasil. Rzecz jasna, jedną z gałęzi drzewa możemy zaobserwować wysoko zawieszoną na niebie w naszym Valheim. Niestety ze zwykłej pozycji gry nie jesteśmy w stanie się do niej dostać, a kiedy podlecimy do niej na kodach, przekonamy się, że jest to po prostu wielki, pusty model pozbawiony kolizji. O Yggdrasilu warto powiedzieć, że wedle mitologii jest on jesionem i bywa również nazywany drzewem kosmicznym. I ma on też wielu mieszkańców. I nie chodzi mi koniecznie o mieszkańców wszystkich światów rozwieszonych na gałęziach drzewa, ale o zwierzętach o unikatowych cechach mieszkających w konarach, gałęziach i korzeniach. Przykładowo wedle mitologii po gałęzi biega pięć jeleni, między innymi Dain, Dwalin, ale i tak zwany Eikthyrnir, który bardzo nam podobnie brzmi do naszego Eiktyra, gdyż prawdopodobnie jest to ten sam jeleń, który stanowi pierwszego bossa w naszej grze. Oczywiście Yggdrasil nie stanowi przewodniego tematu naszego filmu, ale więcej na jego temat znajdziecie w linku w opisie.
Mam jeszcze do pokazania wam kilka ciekawych i kompletnie niepasujących do naszego Valheim obiektów dostępnych do przywołania konsolą. A z racji, że w ostatniej wersji gry dodano sugestie względem komend, teraz też o wiele łatwiej szukać nam wszelkiego rodzaju smaczków. Przede wszystkim w grze dostępnych jest chociażby kilka niezniszczalnych posągów. Komenda spawn statue corgi przywołuje nam posąg psa Corgiego. Z kolei spawn statue deer przyzwie nam posąg jelenia. Możemy jeszcze wyróżnić komendy na posągi, takie jak spawn statue evil, spawn statue hare oraz spawn statue seed. Jak ja mam to teraz cholera usunąć z mojego save'a? Wyróżnić możemy również komendę spawn cape test, dzięki której otrzymamy brzydką, popsutą i prawdopodobnie testową pelerynę z podpisem The Cape. Ostatnim naszym ciekawym kodem na dzisiaj jest statek kosmiczny, który przywołujemy komendą spawn Tolroco Flyer. Dostaniemy wówczas mocno błyszczący się statek kosmiczny. Zapewne obiekt ten jest nawiązaniem do innej gry twórców Valheim. A może stanowił też pewnego rodzaju test odbić, refleksji? Co ciekawe, gdy postanowimy wbiec w niego, to nierzadko uda nam się niesamowicie mocno przyspieszyć. Kto wie, może to jakieś szczątkowe pozostałości po możliwości pilotowania tego ustrojstwa. Rdzeń Surtra ma dosyć ciekawe zastosowanie, bowiem możemy użyć go na ognisku, a ten wystrzeli niczym fajerwerk w powietrze. Choć bardziej właściwie byłoby powiedzieć, że rdzeń Surtra zachowuje się wówczas jak flara, gdzie efekt ten jest o wiele bardziej spotęgowany i widoczny w nocy, ponieważ tak wystrzelony rdzeń oświetla teren wokół gracza. Nie ma zatem tak naprawdę znaczenia, w którym miejscu wystrzelimy nasz rdzeń, ponieważ teren będzie oświetlony nie w miejscu wystrzału, ale właśnie wokół gracza. Trzeba by było jeszcze zweryfikować, jak to wygląda z kilkoma graczami na serwerze. Jeszcze jedną interesującą sprawą jest to, że możecie pisać swoje ciekawostki w komentarzu pod tym filmem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, to już by było na tyle w tym naszym drugim epizodzie. Jeszcze z uwagi na fakt, o jakiej porze roku wrzucam ten film, chciałem wam wszystkim życzyć wesołych świąt oraz życzyć szczęśliwego nowego roku. Zobaczymy, co ten dwa tysiące dwudziesty drugi nam przyniesie, a mam nadzieję, że może już w styczniu jakiś trzeci epizod ciekawostek z Valheim. Trzymajcie się zatem, dzięki jeszcze raz i do usłyszenia.